Cześć, z tej strony Mi_Fishy i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj um, będziemy grać w Minecrafta i ulepszać farmę drewna, robić um, ją, żeby automatycznie się zbierały sadzonki. Um, no i zrobiłem coś takiego, zrobiłem taki y, pokoik. Taki pokoik zrobiłem i postawiłem troszkę pochodni. Mm, czekaj. Jeszcze ta pochodnia jest źle. O, tutaj. Tutaj niech będzie ta pochodnia. Dobra. Mm. No to dzisiaj jeszcze tutaj będziemy robić taki pokoik. Um, a więc musimy zniszczyć tutaj to, bo sadzonki będą co każdy jeden blok. No i ogólnie to... O. Uff. Dobra. A to jest takie ryzykowne troszeczkę. Tam wpadać, bo tam przesiadują creepery. To dużo. Czekaj, bo ja nie mam wody. Muszę iść tutaj wpaść. Wpaść. O, udało mi się. Aha, yeah, i to jeszcze zniszczyło tutaj. Elita nie mam. Ale nie będzie starczyć. Hmm. Dobra, kontynuujmy zbieranie. Może jak się uda stamtąd dozbierać, to się uda ten. To się uda tam to zabudować. No a więc ym, dzisiejsze cele to są no wejście do cave'a, ym, zrobienie tej farmy drewna, w sensie a, zautomatyzowanie jej, żeby działała automatycznie. Mm. Mam nadzieję, że tym razem nie dednę w tym cave'ie.
No ale też prawdopodobnie dzisiaj mi się to nie uda, bo będę musiał to wszystko tutaj zniszczyć. A nie chcę jakby, nie chce mi się dzisiaj tego robić wszystkiego. No i jak to też będzie, że na przykład tak, o jakoś to będzie? Nie. Czekaj. To będzie tak. I ten blok. Jakoś to będzie. Dobra, jakoś to będzie. No dobra, nie chcę was zanudzać tym kopaniem, a więc um, widzimy się, jak już to wszystko rozkopię. Mm, a więc co zrobiłem i okazało się, yy, że jest troszeczkę zepsute. Mm, no i no i po prostu tutaj jest, jest coś takiego. Ale mam nadzieję, że będzie jednak to działać. A! Podam tutaj. No więc myślę, żeby teraz zebrać plony i pójść do cave'a. Zaraz zrobi się dzień, to te zombiaki się spalą. Hop, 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 hop. Mm, no a więc zebrałem już te plony. Zaraz je ten, zaraz je tutaj posadzę znowu. Ale najpierw skraftuję chlebki. No a więc kraftuję sobie teraz chlebki. Będzie zaraz tak. Nie, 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 nie wierzę.
Uff. Dobra. Teraz zrobię sobie te chlebki. Stak. A resztę pszenicy schowam i tych nasion. Tych nasion jest strasznie dużo. Potem będzie można zrobić normalnie farmę kurczaków i trzeba więcej skrzynek zrobić. Potem będzie, potem pod dostatkiem będzie tego drewna. Taka ściana. Dobrze, przynajmniej jest tutaj równo. To jest ogólnie drugie piętro, jakbyście widzieli. A na razie tutaj nie ma nic na drugim piętrze. Myślę, że ogólnie to wiadro potem się przyda do farmy kobla automatycznej. Bo tak zrobię farmę kobla automatyczną. Tutaj ogólnie jest, jest Fletcher, a dwóch innych nie ma. Nie wiem, czy ten zombiak nie, tego Fletchera nie zabije. Błagam, żeby go nie bił. Dobra, no, dobrze, że go nie zabił. Aha, bo ci, co nie mają profesji, to już znikają. To dlatego, bo on... Nie wiem, ale jakiś villager mu zabrał po prostu profesję. Jak widzicie tutaj, patrzcie, inni. Inni zniknęli, więc trzeba chyba powybijać. Czemu oni opuścili głowy? Aha, bo oni chyba wtedy idą spać. Nie wiem, coś takiego. To tak wygląda. Ten Fletcher, ty, ten Fletcher nawet nie ma tego. On tutaj nawet nie ma... Czekajcie. Jeszcze to. Nie, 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 nie. Idź, idź sobie, idź sobie. Chodź, chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. No właśnie tutaj, no właśnie. Czekaj. Chleb, chleb, chleb. Masz ten chleb, masz ten chleb, weź tutaj ten chleb. Bierz ten chleb. Idź tam. Idź tam. No idź tam, no idź tam, no. Idź tam. No nie wierzę, no. Głupi villager. Idź tam, no. No idź tam, no. Dawaj mi to. No idź tutaj. No. Idź po ten chleb. Właśnie tam. Jest. No ale dalej nie ma tego.
Dalej nie ma tego. A sześćdziesiąt cztery mączki kostnej sobie skraftowałem, bo chciałem sprawdzić, czy tam. Skraftowałem. Chciałem sprawdzić, czy, czy tutaj mogą rosnąć te drzewa. Jak widać, mogą rosnąć. No ale tutaj nie ma więcej fletcherów, a ten, mogę sobie się wymienić za papier tutaj u bibliotekarzy. No ale patyki to jest jeszcze bardziej dostępne. No i muszę chyba to zabudować. Taka ściana będzie oznaczała właśnie ten pokój, bo tam coraz mniej jest villagerów. No ale tutaj to już jest gotowe, teraz można tylko do cave'a iść. Mój cel to jest chociaż jeden diament do tego, żeby to zebrać chociaż. Ty, ale ja nie mam żelaznego kilofa, ani kobla. Jak ja jestem głupi. Dobra, muszę jakoś zebrać tego kobla drewnianym kilofem. Dobra. Zbiorę sobie trzy stąd. No i idę. Dobra. Czekaj, tutaj, o, tutaj mam patyki. Hop. Kraftuję sobie. Dobra. No to idę do cave'a, tylko jeszcze muszę zabrać chleby. Chleb. No i mieczyk. A nie, mieczyk to też nie. Ale mam siekierkę, dobra, nie chcę mi się już tego brać wszystkiego tutaj. Z tego, z, z tych skrzynek. Ale muszę pójść do innego cave'a, bo tutaj są trzy city. Tylko gdzie ja mam niby pójść? Nie wiem. Chyba to był jedyny cave. Tam był jeden, jedyny cave i jedyny diament w cave'ie. Ja jestem jeszcze głupszy niż myślałem. Pochodnie. Dobra, gdzie są te pochodnie? A no tak, straciłem je. I straciłem cały mój węgiel. Więc muszę jeszcze sobie wykopać.
Dobra, idę do tego cave'a co wcześniej. I muszę z jakiegoś pierwszego lepszego węgla trochę zabrać. Ale coś podejrzewałem właśnie, że tutaj będzie jakiś cave. Dobra, raz przeżyję. Uff, przeżyłem. Dobra. Dobra, trochę tutaj tego jest. To dobrze. Co jest? Emeraldy! Dobra, później to wykopię. Ty, ja nie mam żelaznego kilofa. Emeraldy da się wykopać kamienny? Nie wiem, ja chyba jestem głupi. Nie da się. Na pewno się nie da. No, na pewno. Na pewno się nie da, więc muszę sobie zrobić żelazny kilof. Te rudy węgla są strasznie duże. Mega, naprawdę. Są tak wielkie, że normalnie nie wiem. No ale dobra, są tutaj emeraldy, tylko... Czekaj, czy tych emeraldów jest więcej, czy nie? Nie, nie ma. Nie ma ich więcej. Nie ma ich więcej. I pewnie nie będzie. Czekaj, tam są emeraldy? Nie, to creeper. Dobra, idę. Ale tutaj są emeraldy, ale w sumie emeraldy mi się po nic... Nie no, w sumie przydadzą, ale emeraldy się strasznie trudno kopie. Właśnie lepiej sobie zrobić farmę trzciny i z papieru mieć. O, żelazo. Tutaj w ogóle jest więcej tego cave'a. Tutaj nie trzeba iść tam do Ancient City. No dobra, skopię sobie troszkę żelaza. Ty, tego żelaza też tutaj trochę dużo jest. Nawet i bardzo dużo. Ty, mega dużo tego było.
Więcej węgla i żelaza. Żelazo potrzebuję strasznie dużo. Potrzebuję stack. Um, no i żeby potrzebujemy zrobić e, kowadło. Tutaj też jest troszkę węgla. Zrobię sobie, wykopię troszkę węgla. <clears throat> No i mam nadzieję, że dzisiaj znajdziemy jakiekolwiek diamenty. <clears throat> No i po prostu mm, jakkolwiek zrobię jakąkolwiek część diamentowego seta. To jest strasznie dużo tego węgla. Tam nie idę. Pójdę do innego cave'a. Tu jest, wiem, że tu jest duży kanion, ale tutaj wszędzie jest wejście do Ancient City. Ale na pewno mam już na kill off i wszystkie ogólnie narzędzia żelaza. Ja nie wierzę, co ja zrobiłem. Dobra, idę jeszcze spać tutaj w Minecrafcie, żeby była, żeby, żeby, żeby był dzień i no i żeby moby się nie respiły tutaj. Owce ubiję. Jedno mięso. Niedługo może zrobię jakąś farmę z tego. Z owiec. Bo ogólnie to farmy owiec są strasznie O P. Ty, ja jestem głupi, ja nie mam piecyków w domu. Ja nie wierzę. Co ja robię? Tyle starczy na piecyk. Ile mam patyków? Tyle. I to tyle, dobra. Ile pochodni zrobię? pięćdziesiąt sześć to dużo. Resztę mam na ten. Na przepalanie. Trzy węgla może być. Widzimy się, jak już się przepali.
Już jestem i tam. I się przepaliło. Mm. No i dostałem też trochę expa. Nie mam patyków, jak zwykle. Znowu oznaka mojej głupoty. Mm. A więc dobra. Robimy kill off i miecz. Dobra. Mm. To mi się przyda. Przyda mi się jeszcze tarcza, której oczywiście nie zrobiłem. Więc idę sobie ściąć drewno. Dużo już tu drzew wyrosło. Dzisiaj ogólnie pokoju nie zrobię. No ale... No ale zrobię. Może diamentowe narzędzie. Nie wiem. Nie wiem, czy znowu nie dednę. Mam nadzieję. Jak będę miał tarczę, żelazny mieczek, to na pewno nie dednę. W sumie to da się dednąć tarczą i żelaznym mieczykiem. Raz dedłem. Nawet nie raz. Dobra, ścinam sobie drewno. Tam nie będą akurat spadać sadzonki do lejków. Tu będę musiał to rozkopać. Będę musiał nie dość, że to rozkopać, to jeszcze tam zalać wodą. Zrobić pokój jeszcze niżej. I ten. To jest naprawdę strasznie trudne, żeby coś takiego zrobić, jakąś automatyczną farmę drewna. Dobra, to będą deski. Idziemy zrobić... Idziemy zrobić tarczę, tylko nie pamiętam, jak się tarczę robiło. Chyba jakoś tak. Tak, tak się robiło tarczę. O. Dobra, mam tarczę. Mam wszystko. Pochodnie, chleby, miecz, kilof. Mam wszystko, mogę iść do cave'a. Ym, gdzie był cave? Cave był... Cave był też tutaj. Tutaj gdzie kopałem dirta. O tu, właśnie tu. Co tu robi Enderman i Villager? Nie wiem, czy Endermana mogę zabić. Czy... Dobra. Udało mi się. Będzie taki sznur z pochod... Okej, dobra. Ślepy zaułek.
No dobra, mam perłę. Można. Mm, już pierwszy krok do tutaj przejścia Minecrafta. Mam perłę. No ale to tylko jedna perła niestety. Nie chcę też gdzieś się, wiecie, wkopywać Ym, i sobie marnować kilofa. Bo wiecie, kilof ma ograniczoną tą ograniczoną moc. Więc muszę poszukać jakiegoś cave'a, gdzie będą może będą diamenty. No ale dobra. Mm. Widzimy się, jak już coś znajdę. Mm, już jestem i znalazłem nie dość, że tutaj lava poola, to jeszcze takiego ogromnego cave'a tutaj nie ma chyba wody. Nie, jest. Jest woda, tylko nie wiem, czy trafię do tej wody. Jak nie, to będę musiał robić klacza perełką. To po prostu tam zejdę perełką. Nie wiem. Trafię. Dobrze. Nie. Dobra, ja idę szukać tego cave'a. Widzimy się, jak znajdę. Dobra, już jestem. Tutaj musiałem zjeść normalnie zgniłe mięso, żeby tutaj przetrwać. Ale dobra, znalazłem to miejsce, tylko teraz muszę znowu trafić. Tym razem muszę trafić do wody. Czekaj. Czekaj, proszę. Jak wypadnie mi trzy wełny, to ja nie wiem. Jedna wełna. Ale są trzy owce. Więc może sobie tutaj zrobię spawn pointa, w sensie może nie zrobię spawn pointa, tylko tylko po prostu zrobię dzień. Zrobię dzień i wtedy spróbuję trafić do wody. Nie, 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 mam pół serduszka. Zjadłem surową baraninę. Tak nic nie leczy. Dawaj, muszę zabić jeszcze tą owcę. Nie no, super. Nigdy nie trafię. Creeper, nie wybuchaj, proszę cię w takim momencie.
Coś mi walnęło jeszcze. Szkielet? Błagam, nie szkielet. Proszę. Dobra, mam coś. Dobra. Dobra, to nie ma sensu, robi się dzień. Dobra, jeżeli trafię do wody, będę miał moje itemki. Jeżeli nie trafię, to znowu dednę. A potrzeba tylko trafić do wody. Czekaj, czy te itemki zniknęły? Błagam, nie. Błagam, żeby te itemki nie zniknęły. Muszę trafić dokładnie tam. Są itemki i trafiłem do wody! Jest! Dobra. Myślę, że w tym momencie można ten odcinek zakończyć, bo trwa już pół godziny. Ym, a więc w tym miejscu to kończymy. Jutro sobie zwiedzimy tego cave'a. Wiem, że to się strasznie dłuży ze zwiedzaniem tego cave'a. Ym, ale naprawdę teraz nie chcę, żeby ten odcinek trwał czterdzieści minut, albo pięćdziesiąt, albo i nawet godzinę. Chcę, żeby to się krótko i przyjemnie oglądało, a więc pa pa.